Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam o uprawie i wymaganiach sansewierii. Zapraszam do oglądania. Sansewieria nazywana jest również wężownicą, językiem teściowej lub szablami za sprawą swojego bardzo ładnego, wyprostowanego pokroju. Tutaj mamy sansewierię gwinejską i jest to jedna z najczęściej spotykanych w naszych domach czy biurach. No właśnie, ponieważ roślina ta świetnie sprawdza się nawet w biurze, czyli w miejscu, gdzie nie zawsze może liczyć na fachową opiekę. Dobrze znosi zaniedbanie i ciężkie warunki. Jest dobra nawet na początek swojej przygody z roślinami domowymi, ponieważ wybaczy nam delikatne błędy w uprawie. Do najczęściej uprawianych należy sansewieria cylindryczna i ta, którą tutaj mamy, sansewieria gwinejska. Rośliny te nie tworzą pnia, są to sukulenty, które wyrastają wprost z podziemnych kłączy. Wraz z czasem uprawy tworzy coraz to większe kępy, tak jak widzimy tutaj. Tutaj są troszkę młodsze roślinki, tutaj jest taki starszy egzemplarz. W skrajnych przypadkach, jeśli nie przesadzimy jej na czas, może ona nawet rozsadzić doniczkę. Istnieje wiele jej odmian, jednak zwykle tworzy grube, wyprostowane liście o dosyć ostrym zakończeniu. Dorasta od osiemdziesięciu centymetrów do nawet metra. Jeśli chodzi o kolor tych liści, to zwykle są to odcienie zieleni pomieszane z żółtym. Niekiedy liść ma fakturę cętkowaną, niekiedy podłużne paski, oczywiście w zależności od odmiany. Przy bardzo sprzyjających warunkach zawiązuje ona zielonkawo-białe kwiatuszki, które co ciekawe otwierają się tylko i wyłącznie w nocy. Teoria mówi, że po kwitnieniu roślina powinna zawiązać pomarańczowo-czerwone owoce, jednak w warunkach domowych jest to mało prawdopodobne, ponieważ w tych warunkach naturalnych rośliny te są zapylane przez ćmy, których ciężko uświadczyć w domu. Nie ma większych wymagań co do stanowiska, poradzi sobie zarówno w cieniu, jak i w słońcu, jednak warto ją postawić w słońcu, ponieważ wtedy będzie szybciej rosła. Idealna temperatura do jej uprawy to pomiędzy dwadzieścia jeden a dwadzieścia cztery stopnie. Oczywiście latem bez problemu zniesie też trzydzieści stopni, ale zimą lepiej, żeby temperatura w pomieszczeniu nie spadała do piętnastu stopni Celsjusza. Podłoże do jej uprawy musi być żyzne i przepuszczalne. Może to być na przykład torf odkwaszony pomieszany z perlitem. Dobrze rośnie też w podłożu do kaktusów, choć jak widać kaktusem nie jest. Dobrze magazynuje wodę w tych wielkich, mięsistych liściach i podlewać ją powinniśmy tylko i wyłącznie po całkowitym przeschnięciu podłoża. Jeśli nie wiemy, czy to podłoże jest też suche, pokażę Wam fajny sposób. Bierzemy sobie taki patyczek, może to być też taki patyczek jak do szaszłyków i wkładamy go sobie tutaj do donicy, aż do samego spodu.
Po wyjęciu go będziemy widzieć, czy patyczek jest wilgotny. Jeśli jest wilgotny, no to z podlewaniem musimy poczekać jeszcze kilka dni. Z nawozami nie warto przesadzać. Jeśli ją przenawozimy, może powstać taki efekt miękkich liści. Tutaj w tym przypadku te są podlewane raz w miesiącu nawozem organicznym, jakim jest biohumus, i to w zupełności wystarcza. Język teściowej powinniśmy przesadzać tylko jak zobaczymy, że roślina nie mieści się już w dotychczasowej donicy. Jeśli będziemy widzieli, że po prostu korzenie aż z niej wychodzą. Nie warto stosować zbyt dużych donic, ponieważ wtedy zahamujemy jej wzrost, wzrost tej części nadziemnej. Jeśli donica będzie za duża, to roślinka poświęci więcej energii na powstawanie tego korzenia. Na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!